Większość poradników o odpoczywaniu mówi o tym, jak lepiej zarządzać czasem. A ja jako badaczka i doktorantka i przede wszystkim osoba DDD patrzę na to zupełnie inaczej, bo odpoczynek, a <laughs> u zdecydowanej większości osób DDD i DDA jego chroniczny brak, to nie jest kwestia naszej złej organizacji pracy, to kwestia naszego układu nerwowego i niepisanych umów, o których dzisiaj porozmawiamy, które zawarliśmy ze światem dekady temu. Ale zanim zaczniemy, to dziękuję, że tu jesteś, dziękuję, że wracasz i pomagasz mi tworzyć to miejsce. A jeśli jesteś nowym słuchaczem, to ja nazywam się Asia Żupień, a to jest mój podcast Lepsze Jutro Już Dziś. Dzielę się w nim swoimi rozkminkami na temat samorozwoju z perspektywy doktorantki edukacji w Wielkiej Brytanii, ale i osoby DDD. To jest miejsce dla tych, którzy tak jak ja dorastali w rodzinach, gdzie brakowało stabilności i dziś uczą się budować to wszystko w sobie. W moim podcaście łączę tu osobiste doświadczenia z perspektywą naukową, która pomaga nam zrozumieć, co się dzieje w naszym ciele, a w dzisiejszym odcinku na tapet weźmiemy temat wyczerpania. Bo to, co potocznie nazywamy wyczerpaniem, u osób z historią DDA czy DDD ma specyficzną mechanikę, bo to nie jest zwykłe niewyspanie, które można odespać sobie w weekend. To jest tak zwane wyczerpanie neurobiologiczne. Twój układ nerwowy przez lata uczył się, że bezpieczeństwo zależy od twojej czujności, że musisz skanować nastrój rodziców, przewidywać awantury, być zawsze o ten krok przed chaosem. W zależności od twojej roli już powinieneś wiedzieć na podstawie poprzednich odcinków, że twoje strategie zarządzania tym chaosem są zupełnie inne. No ale w tym odcinku rozbijemy ten temat wyczerpania na części pierwsze, który jest konsekwencją tego zarządzania chaosem. I dziś użyjemy narzędzi z zakresu neurobiologii i psychologii systemowej, by rozbroić to, co ja nazwałam triem wyczerpania. W tym odcinku myślę, że spróbujemy zrozumieć, dlaczego nasze ciało uważa spokój za zagrożenie, co pozwoli nam odpocząć. Bo sama już wiem, że bez tej wiedzy ciężko jest nam się zmusić. Musimy znaleźć powód, dla którego możemy porzucić, dla którego porzucimy te nasze role. No bo ja tak naprawdę przez lata myślałam, że ja jestem po prostu ambitna. Jako studentka, a potem naukowczyni zawsze dowoziłam wyniki.
Dopiero chyba w zeszłym roku tak konkretnie zdałam sobie sprawę, że mam taką niepisaną umowę, w której są 3 klauzule. O jednej klauzuli wiedziałam już dość długo, ale bardzo ciężko mi było ją porzucić, bo była dość korzystna, przynosiła mi zyski. Mało tych strat było, ale zaraz do tego przejdziemy. No bo o czym ja w ogóle mówię? Jaki niepisany kontrakt? No bo jako dzieci w domach dysfunkcyjnych podpisujemy właśnie taki niepisany kontrakt, który ma nam zagwarantować przetrwanie. W psychologii systemowej nazywamy to rolami adaptacyjnymi i w poprzednich odcinkach już sporo o nich wspominałam. Mówię tutaj o roli bohatera, kozła ofiarnego, maskotki czy dziecka niewidzialnego. I zanim przejdziemy do szczegółów, to chcę, żebyście zrozumieli, że wyczerpanie ma różne twarze w zależności od strategii, którą przyjęliście jako dzieci. Bo jeśli byłaś, byłeś, jesteś niewidzialnym dzieckiem, to twoje wyczerpanie bierze się z ciągłego monitorowania otoczenia, by nie zostać zauważonym, zauważoną. I te wyczerpanie to jest koszt bycia przezroczystym. Twój układ nerwowy jest wykończony tym, że przez 8 godzin dziennie symbolicznie wstrzymujesz oddech, by nie zajmować miejsca, by nie robić problemu. Więc w pracy nie prosisz o podwyżkę, nie wspominasz o zmęczeniu. A jeśli jesteś, byłeś maskotką, to jesteś wykończony rolą emocjonalnego bufora, bo twoje ciało pamięta, że twoim zadaniem jest rozładowywanie napięcia humorem. I to jest takie poczucie bycia ciągłego na scenie w pracy, jeśli mamy napiętą atmosferę i szef jest nabuzowany, no to możesz rzucać żartami, żeby rozluźnić atmosferę. Ale jest to skrajnie wyczerpujące. Tak jak powiedziałam, to jest takie poczucie ciągłego bycia na scenie, takiego poczucia bycia aktorem i odpowiedzialności za emocje innych. Ale jeśli byłeś lub jesteś kozłem ofiarnym, no to twoje życie, no to jest po prostu, jesteś w trybie walki. Jesteś zmęczony, bo całe życie musiałeś odpierać ataki i udowadniać, że nie jesteś winny całemu złu w tym systemie rodzinnym. Ale ważna uwaga, bo te role to nie jest taka naklejka, która zostaje przyklejona nam na czoło i zostaje na całe życie. Te role są płynne. Możesz być niewidzialnym dzieckiem w swojej rodzinie, bo tam bezpieczeństwo oznaczało milczenie, ale w swojej obecnej relacji czy w pracy możesz wchodzić w rolę bohatera.
Albo w pracy możesz być maskotką, a w domu jesteś bohaterem. Twój układ nerwowy wybiera rolę, która w danym kontekście daje największe szanse na uniknięcie odrzucenia i takie poczucie po prostu wartości własnej, bo uzależniliśmy swoje poczucie własnej wartości właśnie od tych ról, od spełniania tych oczekiwań, które te role narzucają. No ale w tym odcinku skupiam się głównie na bohaterze rodzinnym, bo to rola osób, które uwierzyły, że muszą zapracować na prawo do istnienia poprzez bycie użytecznym, no i mają największe ryzyko wyczerpania. Dlatego bohaterzy rodzinni, ten odcinek jest dla Was. Sekcja zwłok tego mojego wyczerpania właśnie będzie rozłożona na trzy klauzule. Bo ja zdałam sobie sprawę, że moja niepisana umowa ma trzy klauzule, ale jestem bardzo ciekawa, czy wasze umowy mają inne klauzule. Bo nie będę ukrywać, kiedy zaczęłam interesować się tym tematem, nie znalazłam zbyt wiele artykułów naukowych, które by ten temat poruszały, więc jest to analiza oparta o moje własne wyczerpanie, a że jestem przedstawicielem, no myślę, że na ocenę celującą grupy bohaterów rodzinnych, także pozwoliłam sobie wykorzystać swoją własną umowę na poczet tego odcinka. Ale jeśli, tak jak mówiłam, macie inne klauzule, piszcie w komentarzach, jestem bardzo ciekawa. Bo moja pierwsza klauzula to klauzula użyteczności. I hasło w tej klauzuli brzmi, że ja jestem warta tyle, ile zrobię. I w psychologii traumy relacyjnej nazywamy to często reakcją zadowalania. To taki mechanizm biologiczny, w którym wchodzisz w tryb bycia pomocną i ogarniającą, bo twój mózg i też układ nerwowy ocenił, że bycie potrzebną to jedyny, albo bycie potrzebnym to jedyny sposób, by uniknąć odrzucenia. No i <laughs> ta moja klauzula działała na pełnych obrotach w zeszłym roku, a biorąc pod uwagę to, ale może w sumie zaraz do tego dojdę. Przejdźmy do drugiej klauzuli. Klauzula druga to klauzula perfekcjonizmu. No i ja już kiedyś Wam wspominałam o tej klauzuli. Ja byłam już świadoma tego perfekcjonizmu od lat. I też już wspominałam, że bardzo ciężko mi go było odrzucić, bo perfekcjonizm przynosił mi dalej korzyści.
Ja na licencjacie już zdobyłam stypendium na doktorat, na magistrze już pracowałam w świetnym teamie badawczym, więc jak mogłam sobie wytłumaczyć, że ten perfekcjonizm nie przynosi korzyści i powinnam go w ogóle porzucić, kiedy ja ciągle czerpałam z niego korzyści? No i dopiero zdałam sobie sprawę, że bardzo często w życiu jest tak, że my dopiero jesteśmy w stanie porzucić tą klauzulę, kiedy ona tak konkretnie nam pokaże, że te korzyści są mniejsze niż straty. I tak było w zeszłym roku. I może warto dodać, że perfekcjonizm w ogóle dla osób DDD i DDA to jest taka tarcza, bo ten perfekcjonizm chroni nas przed krytyką. Bo wierzymy, że jeśli zrobimy wszystko idealnie, no to nikt nie będzie miał punktu zaczepienia, żeby cokolwiek nam zarzucić. Tyle, że to takie życie na ciągłym wdechu z wciągniętym brzuchem i każdy nasz błąd traktujemy w ogóle jako takie śmiertelne zagrożenie naszego istnienia i w ogóle zagrożenie dla naszego poczucia własnej wartości. Trzecia klauzula to w mojej umowie to była klauzula samopoświęcenie i hasło tej klauzuli to moje potrzeby nie istnieją. I to mechanizm, w którym my interpretujemy dbanie o siebie jako skrajnie egoistyczne i w ogóle jako zagrożenie dla relacji. Wierzymy, że naszym zadaniem jest ratowanie innych, nawet kosztem nas samych. No więc teraz podsumujmy tą umowę. Jest klauzula użyteczności, czyli jestem warta tyle, ile zrobię. Jest perfekcjonizm, który nam każe robić wszystko idealnie, bo inaczej po prostu znikniemy, będziemy bezwartościowi. No i jeszcze klauzula samopoświęcenia, czyli nie mogę mieć potrzeb. Przecież to jest przepis na wyczerpanie do kwadratu. I ja teraz już widzę, że rzeczywiście, tak jak już wspomniałam, musimy zauważyć, że życie musi postawić nas w takiej sytuacji, w której poniesiemy bardzo duże straty, żeby zobaczyć, że te korzyści nie są tego warte. I rzeczywiście zeszły rok pokazał mi. <laughs> I te wszystkie klauzule musiałam zrywać po kolei. Ale dodatkowo do tego wszystkiego doszedł fakt, że zdałam sobie sprawę, że ta umowa Działa trochę na styku mojej pracy naukowej i właśnie mojego życia. Już Wam tłumaczę. Mój doktorat dotyczy pasji osób autystycznych. Analizuję w nim, jak pasje mogą być formą oporu wobec neoliberalizmu, ponieważ są autoteliczne, czyli są wartościowe same w sobie, a nie dlatego, że przynoszą zysk. Bo w dzisiejszych czasach i ideologia neoliberalizmu mówi, że jesteśmy wartościowymi członkami społeczeństwa tylko i wyłącznie, kiedy się rozwijamy, kiedy produkujemy. I właśnie pasje autystyczne, które bardzo często są skupione tylko i wyłącznie na byciu w tu i teraz i na radości. No to właśnie są świetną formą oporu wobec tego neoliberalizmu i zderzenie tego całego roku z moim <laughs> własnym doktoratem było dla mnie dość brutalne, bo zrozumiałam, że jestem hipokrytką. Zrozumiałam, że naukowo bronię prawa do bezinteresownej pasji, a prywatnie odmawiam sobie każdej minuty, która byłaby nieproduktywna i ogólnie odmawiam sobie jakiegokolwiek odpoczynku, no chyba że doprowadzę siebie do skrajnego wyczerpania. Więc te wszystkie refleksje doprowadziły do ogromnego kryzysu tożsamościowego. Ja po tym, jak już zaraz Wam powiem jak rozbroiłam ten kontrakt, no to nie do końca wiedziałam, jakie są moje klauzule, bo ja oczywiście chciałam już napisać nową umowę, no bo jak to tak bez umowy? Ale ten temat poruszę w następnym odcinku. W tym odcinku, zanim jeszcze przejdziemy do rozbrojenia tego kontraktu, zanim Wam przekażę narzędzia, które warto wykorzystać, by zerwać te umowy, to zatrzymajmy się na moment. Zanim pójdziemy do rozwiązań, sprawdź, co teraz robi Twoje ciało. Zauważ swoją szczękę. Czy jest zaciśnięta? Zauważ swój brzuch. Czy jest wciągnięty? A co z ramionami? Podciągnięte do uszu? Bo sprawdzanie tego pomoże nam zauważyć, czy wypełniamy właśnie swój kontrakt. Bo kiedy jesteśmy w działaniu, w wypełnianiu tego kontraktu, to całe ciało jest napięte. Więc zanim ruszymy do rozbrojenia tego kontraktu, chcę, żebyście wzięli głęboki wdech. No to jak zerwać ten kontrakt? Musisz fizycznie przekonać, że jesteś bezpieczny. Musisz przekonać swój układ nerwowy, że nic się nie stanie, gdy odpuścisz. I właśnie dlatego zaczęliśmy od relaksacji. Pierwszym takim narzędziem jest 15 minut nic nie robienia. Codziennie przez 15 minut celowo bądź bezużyteczny.
I uwaga, mały spoiler alert, kiedy tak zrobisz to tak naprawdę, <laughs> to poczujesz bardzo prawdopodobnie lęk, bo twój mózg pomyśli, że jest za cicho, zaraz coś się stanie. To jest tak zwany paradoks bezpieczeństwa i twoim zadaniem jest wytrzymać ten dyskomfort, pokazać ciału, zobacz, hej, nic nie robię, wciąż żyję, wszystko jest w porządku. Ale naprawdę, tak przez 15 minut nie wyciągaj telefonu, nie czytaj nic, po prostu posiedź, poleż. I takie 15 minut bycia bezużytecznym było dla mnie, przyniosło niesamowitą ulgę, że wow, że ja tak mogę, nic się nie dzieje i naprawdę przyniosło to ogromne skutki, chociaż brzmi dość niewinnie i szczerze uważam, że te najbardziej niewinne sposoby przynoszą najwięcej skutków, a my <laughs> zazwyczaj szukamy bardzo skomplikowanych formuł na te lepsze jutro, gdzie okazuje się, że zazwyczaj te lepsze jutro jest na wyciągnięcie ręki, na wciągnięcie głębokiego oddechu, na rozluźnienie naszego brzucha. Mamy narzędzie drugie i narzędzie drugie to jest narzędzie na nasz perfekcjonizm i to narzędzie nazywa się błąd kontrolowany. I ja poznałam tą metodę 3 lata temu. Moja terapeutka <laughs> dała mi za zadanie wprowadzać takie błędy kontrolowane, czyli robienie czegoś na 80%, powiedzenie czegoś z błędem i ja na tamten moment nie byłam w stanie tego zrobić. Chociaż wydaje mi się, że w tamtym momencie to nie był najlepszy moment na pracę w ogóle z moim perfekcjonizmem z powodu ogromnie wysokich stanów lękowych, więc wydaje mi się, że tamta technika była totalnie niedopasowana do miejsca i czasu. Ale pod koniec zeszłego roku, chyba z tego po prostu już wyczerpania i takiego poczucia, że ja muszę po prostu coś zmienić, zaczęłam celowo wysyłać maile z błędami do swojego promotora, do swojego zespołu badawczego, ale z takimi błędami nie typu literówka, tylko na przykład pisałam słowo po angielsku z błędem, tak, że zmieniało to zupełnie znaczenie tego słowa. I czasami brzmiało to dosyć zabawnie. I ja specjalnie to robiłam, żeby po prostu <laughs> zobaczyć, co się stanie, jak Asia się pomyli, jak Asia będzie postrzegana mniej profesjonalnie. No i powiem Wam, że ta terapia przez ekspozycję podziałała świetnie. W tym momencie moje maile już nie są po prostu dopieszczone, tylko bardzo często z błędami, bez interpunkcji i świat się nie wali. Naprawdę.
A kolejne narzędzie, no to takie narzędzie na samopoświęcenie, czyli pozwolenie na pauzę i na mówienie nie. To narzędzie to po prostu mówienie: okej, jasne, sprawdzę kalendarz, dam ci znać. To jest po prostu dawanie sobie czasu na poczucie w brzuchu, czy my w ogóle chcemy coś robić, czy mamy na to przestrzeń. Bo bardzo często, kiedy mamy tą klauzulę samopoświęcenia, to odpowiadamy tak na wszystko, niezależnie od tego, jak się czujemy. I dlatego w tym momencie daję sobie czas. Nie mówię kiedy, nie mówię o której. Dopiero jak dostanę taką wewnętrzną klarowność, że mam na coś przestrzeń, to wtedy dopiero odpowiadam tak lub nie. I ja wiem, że te trzy narzędzia brzmią naprawdę tak niewinnie, ale to jest taki mały krok do rozbrojenia tych kontraktów. Bo ja wiem, że wy teraz możecie zdać sobie sprawę z tych kontraktów, ale nie będę się oszukiwać, nie będę was oszukiwać, że raczej zerwanie ich pełne jest niemożliwe, chyba że rzeczywiście odczujecie skutki ich niezerwania. Tak już mamy w życiu. Bo kiedy bardzo często w ogóle w takich poradnikach samopomocowych mówi się: o, zmień swój dzień, zmień się całe życie i w ogóle to wszystko jest mówione w taki sposób, jakby ta zmiana nie niosła za sobą jakiejś straty. A po tylu latach samorozwoju już wiem, że każda zmiana na lepsze niesie za sobą stratę i to bardzo bolesną stratę. Tracimy relacje, tracimy tożsamość, którą nosiliśmy dzięki tym klauzulom i to nie jest proces przyjemny. Więc tym odcinkiem nie chcę, jakby nawet nie marzę, że kogoś przekonam do natychmiastowego zerwania tego kontraktu. Bardziej chyba liczę na to, że jeśli jesteś w takim momencie, kiedy już widzisz, że płacisz ogromną cenę za te swoje klauzule, to że dostaniesz taki drogowskaz, co zrobić teraz. Ja naprawdę zdaję sobie sprawę, że zerwanie tej umowy jest przerażające i jeśli po tym wszystkim, co usłyszałeś, usłyszałaś, wątpisz, czy warto to zrobić, jeśli twój wewnętrzny bohater szepcze ci teraz, że przecież świat się zawali, gdy ty usiądziesz na 4 literach na kanapie, no to w sumie chciałabym po prostu was zostawić z Takimi trzema pytaniami. Ja wiem, że one nie doprowadzą do jakiejś dużej zmiany, ale po prostu może zastanowicie się nad tymi refleksjami i może za rok zerwiecie w pełni tą umowę. Na te pytania nie odpowiadajcie mi, tylko odpowiedzcie na nie sobie, gdy dziś wieczorem położycie się do łóżka. Po pierwsze, gdybyś jutro stracił lub straciła swoją użyteczność, gdybyś nie mógł albo nie mogła nikomu pomóc, niczego dowieść, niczego naprawić, to co by po tobie zostało? Drugie pytanie to, kto w twoim obecnym życiu najbardziej korzysta na tym, że ty nie potrafisz odpoczywać? Komu jest wygodnie, że tak dużo na siebie bierzesz? A po trzecie, czy twoje zmęczenie to faktycznie brak sił, czy może podświadoma strategia, by nie mieć czasu na poczucie tego, co naprawdę dzieje się w twoim życiu i w twoim wnętrzu? Czy jest po prostu to ucieczka od myśli? To tyle na dzisiaj. Dziękuję, że tu byliście. Odpocznijcie dziś. Ja to dzisiaj zrobię. Do usłyszenia.